Tomku, zimno i pada, ale słońce to mamy w sobie, prawda?
Cześć.
Festiwal Kino Letnie, Sopot Zakopane, Diamentowy Klaps Filmowy w tym roku trafił do Czarka Pazury.
No pewnie, że tak.
Zastanawiam się, jakie filmy ty masz przed oczami, kiedy się pojawia nazwisko i imię Cezary Pazura.
No on zagrał wtedy, kiedy miał taki moment boomu, to grał w każdym filmie. I był taki, taki moment, że właściwie zastanawiałem się, czy będzie jakiś polski film, gdzie Cezary Pazura nie zagra.
Bez Cezarego.
Ale jednak pomnik mu postawił Juliusz Machulski Killerami. Killer, Killerów dwóch potem, to, to są ikoniczne role. Dobre, to jest dobre i złe dla niego, ponieważ z jednej strony no, tam jego wszystkie zalety zostały pięknie zaprezentowane, a z drugiej strony on został na długi czas zamknięty.
W szufladce.
Tak, został zamknięty w tej formule. Potem się musiał na różne sposoby z tego wydobywać, wygrzebywać. Nawet zaczął w pewnym momencie stand-upy robić, czyli troszkę się oddalił od kina w stronę takiego bezpośredniego kontaktu z widzami i dobrze mu to zrobiło, bo jak wrócił w ubiegłym roku w Ślepnąc od świateł, czyli w...
To prawda. Pokazał kompletnie inną twarz.
ale pokazał, że to jest kawał aktora. I wcale nie wes... znaczy on tam też y, y, gra w, w, w sposób taki, e, powiedziałbym, e, wy, wy, wywołujący śmiech, ale to jest tam śmiech okrutny, śmiech przez łzy, tak tragiczna właściwie postać. I świetnie zagrał. Niedawno czytałem o tym, mamy teraz e, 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 rocznicę e, Bogu, Bogumiła Kobieli. I że to był taki niesamowity aktor, którego wszyscy kochali za to, że rozśmiesza, a był aktorem wybitnym, mającym wielki talent także dramatyczny, którego kino nie zdążyło wykorzystać, bo on wcześniej, mając trzydzieści kilka lat, zginął w wypadku samochodowym. Na szczęście Cezary jest zdrowy i ma się dobrze i mógł pokazać tę swoją stronę też taką dramatyczną i, i może dalej będzie pokazywał różnorodne swoje talenty.
I bardzo wszechstronny, powiedziałeś. Za to trzymamy kciuki, ale dla mnie też Cezary Pazura to jest głos bardzo charakterystyczny.
No tak.
Słyszałam, że nie ma spotkania z dzieciakami, gdzie nie byłaby prośba o sepleniącego Sida z epoki lodowcowej, więc Diamentowy Klaps Filmowy ma już nowego właściciela w tym roku. No ale też powiedzmy o tym, że festiwal oprócz tego, że jest codziennie w Sopocie i w Zakopanem, to we wszystkie wtorki i środy jest w Giżycku, gdzie można się znaleźć na dobrej filmowej fali. Ale ja bym chciała przypomnieć coś z twojej przeszłości. Oficer rozrywkowy ze statku Stefan Batory obok mnie siedzi.
Tak, tak. Tu niedaleko z Gdyni wypływaliśmy.
Jakie były twoje obowiązki?
O, to ja bym cię bardzo zdziwię, ponieważ oficer rozrywkowy był zajęty od samego rana do późnej nocy.
O której zaczynałeś?
Na, o szóstej. Pierwsza rzecz to otwierałem kaplicę na statku.
Wow! To się z rozrywką nie kojarzy.
<laughs> No ale oficer rozrywkowy miał to w obowiązkach. Musiałem nie tylko otworzyć kaplicę, ale zadbać jeszcze o świeże kwiaty, czy w ogóle, żeby było ładnie posprzątane. No tak, od tego się zaczynało. Potem rozkręcało się powoli. Były przed południem jakaś muzyka, Było oczywiście wydanie gazety, która rano się pojawiała, taka statkowa gazeta, w której wszystkie atrakcje były opisane. Potem zaczynały się wypożyczanie książek w bibliotece, potem tak koło południa koncert muzyki poważnej, oczywiście mechaniczny, czyli gdzieś z płyt, z taśmy, a potem się już zaczynało to rozkręcać, po południu nauka tańca towarzyskiego, wiesz, jeszcze nie było mowy.
Ja słyszałam, że ty fantastycznie tańczysz. Tak mówią.
Tak? O, kto ci tak powiedział?
Ma- Majka Jeżowska tak kiedyś opowiadała.
<laughs> A tak, no bo tam rzeczywiście Maj...
Widzisz? To znak, że to jest prawda.
Majka Jeżowska powiedziała. Tak, ona też pływała, też była oficerką rozrywkową yy, i tańczyliśmy razem, rzeczywiście.
Ale tam była specjalna sala projekcyjna, projektor.
Ale mówisz o filmie, o kinie?
A my, mówię o kinie na statku Stefan Batory.
Ale oczywiście, ale to normalne kino. Kino na statku zawsze, na każdym statku leży na najniżej położonym pokładzie.
Tam najbardziej buja chyba.
Najmniej buja.
Najmniej.
A nie pływałaś statkiem po morzu, to, to nie wiesz.
Ja nie pływałam, nie, ja mam chorobę morską, więc unikam.
Ale słuchaj, jak jest choroba morska, zaczynają się fale, to jest zasada taka. Jeść czy nie jeść?
Nie jeść.
Jeść.
Naprawdę?
Pierwsza zasada jest najeść się, bo żołądek nie może być pusty. Jeżeli będzie pusty, będziesz strasznie chorowała. Jeżeli będzie pełen, masz dużo lepsze jakby bodźce do, do mózgu powstrzymujące te najgorsze.
Za to rośnie apetyt na dobre kino. Wtedy, czyli jestem najedzona, siadam.
A to jest inny powód z tym kinem.
No.
Otóż naj, najmniej kiwa na najniższym pokładzie i tam jest położone kino. Więc jeżeli chcesz przetrwać sztorm i chcesz znaleźć się na statku tam, gdzie najmniej kiwa, to musisz zejść jak najniżej, czyli do kina.
Czyli kino? Czyli kino jest ratunkiem po prostu. No to słuchaj, przeglądamy teraz repertuar festiwalu <laughs> Kino Letnie Sopot Zakopane.
Oczywiście, to jest ratunek.
Ja się zastanawiam, czy taki człowiek jak ty, który namiętnie ogląda filmy, ma cokolwiek do uzupełnienia, do nadrobienia.
Ale, ale oczywiście nie jestem w stanie zobaczyć, tak uczciwie powiem, nawet połowy tych filmów, które wchodzą na ekrany.
No. Doba musiałaby mieć, nie wiem, sto dwadzieścia godzin.
No ja musiałbym, a jeszcze przecież są seriale, a jeszcze są filmy, które nie wchodzą do kin, tylko są dostępne no, na, na różnych platformach, chciałem powiedzieć w telewizji, w internecie, przez różne platformy.
Mhm.
I teraz tak, nie mogę powiedzieć, że te w kinach są lepsze od tych, które są w Netflixie, w H B O, bo tak nie jest, to tak nie jest.
Tak już się nie da powiedzieć, tak już nie jest.
Więc żeby zobaczyć wszystko, to trzeba by się sklonować i to parę razy. Nie mówiąc już o tym, że przeciążenie mózgu byłoby takie, że zapchałby mi się, ja już bym nie miał nawet umiejętności, możliwości nie tylko ocenienia, czy coś jest dobre, ale nawet do, dotrwania do końca tych filmów. W związku z tym muszę się szanować i muszę sobie wybierać i muszę przyjąć do wiadomości, że wszystkiego nie zobaczę.
Ale wróćmy do tego repertuaru jeszcze. Najdłuższy wakacyjny festiwal filmowy. Co rekomendujesz sam? Albo co chcesz nadrobić? Bo jak wspomniałeś, nie ma takiej siły, żeby zobaczyć wszystko, więc czegoś jeszcze nie widziałeś.
Wiesz co, po pierwsze rekomenduję, bo widzę, że w repertuarze jest Zimna wojna i ja wiem, że to jest film, o którym już wszystko zostało powiedziane, Ale kocham ten film, byłem na nim trzy razy, a ja nie chodzę drugi raz na filmy. To już musi być naprawdę coś absolutnie wyjątkowego, a na tym filmie dostałem dosłownie trzęsionki z zachwytu. I bo taki, taki moment, że wiesz, to nie chodzi o to, że, czy ten film jest dobry, czy nie, tylko masz takie poczucie, że wszystko w nim jest doskonałe i że to jest takie zbliżenie się do absolutu, przynajmniej w moim rozumieniu. I że to jest możliwe, że można dzisiaj wyprodukować film, który jest tak doskonały w każdym elemencie.
Wiesz, co sobie wyobraziłam, jak fantastycznie się będzie też, jak się może niesie, nieść dźwięk tutaj nad morzem, bo też w tym filmie, ja pamiętam, że przy drugim oglądaniu ja słuchałam tego filmu, ja miałam ciarki na rękach, najpierw się skoncentrowałam na obrazie, a potem był ten dźwięk i tutaj jeszcze przy bliskość morza, coś fantastycznego.
A właśnie. Tak. Fantastycznie. Jeśli ktoś z Państwa nie widział Zimnej Wojny, koniecznie, to jest koniecznie. A jeśli widział, to drugi raz może zobaczyć. To jest film, który się... To, bo to jest jeden z tych filmów, że, gdzie nie jest najważniejsze, jak to się skończy. Tylko najważniejsze jest, jak to jest opowiadane. No i no pięknie. Ale mamy tutaj inne też fajne, amerykański film niezależny The Florida Project, który bardzo lubię. No, taki nagrodzony Oscarami, Zniewolony, twenty Years a Slave, czyli dwanaście lat jako niewolnik. Mamy tutaj jak Pies z kotem, Mój piękny syn.
Bardzo lubię.
Bardzo fajne filmy. Takie filmy do oglądania. Wiesz, jak Zygmunt Kałużyński, kiedy robiliśmy Perły z Lamusa i, i wybieraliśmy te tytuły, to on mówił, wiesz co?
Mhm.
Ja mówię, wybieramy najlepsze. On mówi, nie, nie wybieramy najlepszych, wybieramy te, które ludzie najbardziej kochają. Bo to jest prawdziwa...
Życie jest nieidealne i może dlatego jest nam bliżej czasami.
A, a przede wszystkim to jest najważniejsze w tym wszystkim.
Mhm.
Więc to, to trochę są takie perły, już nie z lamusa, niektóre są troszeczkę z lamusa, ale niektóre są zupełnie nowiutkie, ale to są takie perły, które publiczność kocha. I, i zaraz tutaj daję następne dowody. Bogowie, no to wiadomo, polski znowu kolejny sukces.
Wspomnienie lata, bardzo takie sensualne, subtelne. Też dawno nie widziałam takiego kina.
Ale też artystyczny film The Square, który nominowany do Oscara.
Uwielbiam.
Mamy też Green Book, czyli oscarowy film. Whitney, o Whitney Houston, dokument bardzo, bardzo dobrze zrobiony, pokazujący jak, kurczę, nie warto chcieć być gwiazdą. To jest okropne życie. Ja znam mnóstwo, nie chcę powiedzieć gwiazd, ale aktorów, piosenkarek, ludzi, z których wielu można nazwać i wiele można nazwać gwiazdami. I muszę ci powiedzieć, że mało komu z tych osób, które znam, życie układa się tak szczęśliwie, żeby mogli powiedzieć, jestem szczęśliwym człowiekiem. Mimo to, mimo tego, że są gwiazdami. To Whitney to jest, powiedziałbym, w koncentracie wszystko to.
Ona przez to, że była gwiazdą, nie mogła być szczęśliwa, bo musiała tyle wykonać e, gestów i ruchów dla publiczności. Tak musiała być poprawna, tak musiała się wyrzec siebie, nawet osób, które kochała, bo były niewłaściwe, bo to była kobieta, a nie mężczyzna. Wobec tego musiała się wyrzec swoje, swojej miłości z tym beznadziejnym Bobby Brownem, e, e, wziąć ślub, dlatego że jest mężczyzną, że jest czarny i że wszystko będzie się zgadzało. Nic się nie zgadzało. Unieszczęśliwiła się i koniec był tragiczny.
Kocham te twoje emocje, wiesz, bo takie emocje też będą tutaj pod gwiazdami.
No bo tak jest, jak film oglądasz, to potem wychodzisz i, i chcesz o tym, ja chcę gadać <laughs> wtedy.
To prawda. To gadamy dalej. Powiedz mi jeszcze, ponieważ przed nami jest klaps filmowy, tak się zastanawiałam, no bo powiedziałeś, że życie krytyka nie jest łatwe, często się składa z rozczarowań.
Tak.
Czy ciebie nigdy, nigdy nie kusiło, żeby wejść na plan jako reżyser, powiedzieć kamera, akcja? Kusiło czy nie?
Nie, nie kusiło, bo ja nigdy nie chciałem być reżyserem i w ogóle siebie nie widziałem na planie filmu. Raz dostałem propozycję, żeby wystąpić w teatrze, w Teatrze Narodowym. Miałem zagrać, tak, miałem zagrać księcia Priama w Troilusie i Kresydzie Szekspira.
To nie byle jaka propozycja.
Marek Grzesiński mnie o to poprosił. To była rola niema. Nic nie miałem mówić, ale miałem wyglądać i pamiętam, że mi przyniesiono takie sandały wiązane, wiesz, wysokie, rzymskie i ja e, e, tak, nie, greckie właściwie. I ja sobie je założyłem, popat- popatrzyłem, no właśnie, spróbuj, popatrzyłem na siebie w lustrze i mówię, no way, nie ma mowy, nie wychodzę tak na scenę, nie chcę, w ogóle mnie to nie interesuje, na pewno w tych sandałach nie wyjdę.
Próbuję sobie to zwizualizować.
I wtedy się przekonałem, że się do tego kompletnie nie nadaje. Natomiast jest coś, o czym marzyłem, bo dla mnie nie wiem, czy, czy nie równie ważną miłością, jak miłość do kina, jest miłość do muzyki. I to przede wszystkim do muzyki poważnej, która, która jest moją ucieczką. I czasem właśnie jak ktoś mówi, to ty tak kochasz muzykę, ale na czym byś chciał grać? To ja wtedy odpowiadam na niczym, bo ja zawsze chciałem dyrygować.
<laughs> Dyrygent Tomasz Raczek.
<laughs> I zawsze sobie wyobrażam siebie, wiesz, jak dyryguję, tak proszę.
I ten piękna mucha tutaj, ja to widzę, widzę to.
O.
To może jeżeli ktoś z reżyserów szuka postaci dyrygenta, to tutaj wymarzony dyrygent jest.
Tak, no.
W tym roku jeszcze, Tomek, zapytam cię o jedną rzecz. Spotyka się kino ze światem książek. I ja kocham książki, kocham też audiobooki jako radiowiec, bo czasami dźwięk, głos uruchamia taki najmniejszy sens świata w twojej głowie.
Tak.
Czy jest jakaś książka, którą chciałbyś zobaczyć na wielkim ekranie?
E, e, czyli audiobook to ma być, czy film to ma być?
To ma, to ma być film albo książka, która już jest audiobookiem, ale potem zostanie pokazana na wielkim ekranie.
Aha, aha. No, jako film chciałbym zobaczyć książkę mojego przyjaciela Marcina Szczygielskiego, czyli Poczet Królowych Polskich. Bo to jest książka, która dotychczas jako jedna z nielicznych jego książek nie, nie dostała propozycji sfilmowania, a moim zdaniem nadaje się idealnie. Trzy pokolenia kobiet, Przy okazji śledzenia ich historii możemy poznać historię Polski dwudziestego wieku, ale także historię sztuki i historię filmu, bo jedną z tych bohaterek, a właściwie jedna z bohaterek jest wzorowana na życiu Iny Benity, przedwojennej polskiej gwiazdy, takiej blond, ślicz, śliczność, tak, ślicznotki, która potem zaginęła w tajemniczych okolicznościach w czasie drugiej wojny światowej, miała jeszcze przed Powstaniem Warszawskim narzeczonego Niemca, myśla, czyli że podejrzenia były o, o, o to, że przeszła na drugą stronę, ale tak nie było.
Piękności.
Wreszcie z dzieckiem nowonarodzonym podobno widziano ją w kanałach e, uciekającą w czasie Powstania Warszawskiego i z tych kanałów nie wyszła, czyli podobno tam zginęła. I otóż teraz w tym roku e, ukazała się książka, w której e, autor poszedł śladami Iny Benity i znalazł ją. Wyszła z tych kanałów, wyjechała z Polski, wyszła za mąż jeszcze raz za granicą w Wiedniu, potem pojechała do Stanów Zjednoczonych, dożyła lat siedemdziesięciu kilku, jako szczęśliwa matka nigdy nie wróciła do aktorstwa.
Co za historię. Marzenie, kto by to wyreżyserował.
Janusz Majewski, mój wspa- wspaniały reżyser, którego e, uwielbiam za wyczucie, za takt, za, za wyczucie epoki, za dokładność, za delikatność, za mądrość, za przenikliwość.
Piękne marzenie.
E, no, gdyby to był on.
Musimy zrobić sporo, żeby pan Janusz Majewski teraz dostał tę książkę na swój stolik nocny, a potem może się już zacząć rozwijać książkę w scenariusz filmowy.
Tak.
Bardzo dziękuję za spotkanie i do zobaczenia.
<laughs> Do zobaczenia, oczywiście.